Cześć! Dziś przeniesiemy się do stanu Nowy Jork i przygotujemy klasyczne danie z Buffalo, Buffalo Wings. Dziś pokażę Wam, jak przygotować skrzydełka Buffalo na grillu. W odróżnieniu od wersji klasycznej, głęboko smażonej. Te mają zdecydowanie mniej kalorii i zdecydowanie mniej tłuszczu. Skrzydełka te w wersji klasycznej przygotowywane są z sosem Frank's Red Hot, który mieszany jest z masłem. Ja mam dziś ze sobą trzy sosy, dwa z nich to są sosy Frank's w dwóch różnych wersjach, a jeden z nich to czarny sos z papryczek, sos meksykański. Aby przygotować na grillu skrzydełka Buffalo, będziecie potrzebować oczywiście skrzydełek z kurczaka oraz czegoś, co sprawi, że wasze skrzydełka robione na grillu będą podobne do tych smażonych w głębokim oleju. Tym czymś jest skrobia. Ja mam tutaj skrobię kukurydzianą, ale możecie wykorzystać również skrobię ziemniaczaną. Skrobię będziemy dodatkowo mieszać również z przyprawami w postaci soli, granulowanego czosnku oraz pieprzu. Jeśli chodzi o dodatek do tych skrzydełek, to klasycznie wykorzystywany jest blue cheese dip i ja pokażę Wam również w tym odcinku, jak taki blue cheese dip przygotować, ale rozpocznijmy od skrzydełek. Zanim przejdę do krojenia skrzydełek, zajmę się jednak rozpaleniem grilla. Jeśli chodzi o grillowanie tych skrzydełek, to powinniśmy grillować je pośrednio, to znaczy skrzydełka nie będą znajdować się bezpośrednio w tej najgorętszej sekcji grilla, będą znajdować się obok. Ja w swoim grillu mam 4 sekcje, więc dwie z nich ustawiam na maksymalną moc, a dwie pozostawiam nieodpalone. Teraz mogę zająć się krojeniem skrzydełek. Jeśli kupicie skrzydełka, to zobaczycie, że mają one trzy części. My tej najmniejszej, czyli lotki, nie będziemy wykorzystywać. Każde skrzydełka dzielimy więc na trzy części. Lotki możemy zostawić sobie później i wykorzystać je na przykład do bulionu. Okazało się, że jednak będę potrzebował nie jednej, a dwóch miseczek, bo tych skrzydełek jest dość sporo. I jeśli chodzi o miseczki, to nie wypełniajcie ich w 100% skrzydełkami. Fajnie, jeśli te miseczki będą miały przykrywki. Jeśli nie macie misek, które mają przykrywki, to zamiast nich możecie wykorzystać takie duże woreczki strunowe. Teraz pora dodać tutaj coś, co sprawi, że skrzydełka te, mimo iż robione na grillu, będą smakować i będą wyglądać podobnie jak te robione na głębokim oleju, czyli skrobię kukurydzianą. Do skrobi dodajemy jednak wcześniej czosnek, sól oraz pieprz. Teraz miski przykrywam, a następnie tak dość mocno nimi wstrząsam. Skrzydełka otoczone są już naszą mieszanką, a grill rozgrzał się do temperatury nieco ponad 200 stopni. W moim przypadku dwie sekcje boczne grilla chodzą na maksa, dwie sekcje środkowe chodzą na minimalną moc i właśnie w te sekcje środkowe będę te skrzydełka wkładał. Będę je grillował tak naprawdę pośrednio. I jeśli chodzi o te skrzydełka, to zanim wrzucicie je na ruszt, warto otrzepać je z nadmiaru skrobi. Zrobić to najłatwiej w ten sposób, że bierzemy jedno skrzydełko w jedną dłoń, drugie w drugą, otrzepujemy je o siebie, a następnie odkładamy na ruszt.
Skrzydełka zamykamy i pozostawiamy na 10 minut w spokoju. Po 10 minutach zaglądamy do skrzydełek i je obracamy. Jeśli będzie tak, że niektóre z nich będą znajdować się w cieplejszych częściach grilla, to przenosimy je w te nieco chłodniejsze. Miksujemy te skrzydełka, obracamy. Zauważycie, że na nich już prawie nie ma skrobi. Jeszcze jest tylko w niektórych miejscach i teraz pozostawiamy je na kolejne 10 minut, a w międzyczasie możemy przejść do przygotowania blue cheese dip. Na talerzu mam śmietanę oraz majonez. Od razu dodaję do nich pieprz, a następnie za pomocą noża w drobną kostkę kroję ser pleśniowy. Możecie wykorzystać dowolny, ulubiony ser pleśniowy. To, jak bardzo on będzie intensywny, to będzie rzutować oczywiście na smak waszego sosu. I teraz pora wszystko to ze sobą intensywnie zamieszać. Do sosu teraz pora dodać jeszcze drobno pokrojony szczypiorek. Wszystko jeszcze raz dokładnie mieszam, a następnie przelewam sos do miseczek, w których odkładam pod przykryciem go do lodówki, po to, aby trochę stężał. Po kolejnych 10 minutach pora otworzyć grilla i zmienić moc palników tak, aby wszystkie z nich były ustawione na taką moc średnią. I teraz skrzydełka grillujemy przez około 5 do 10 minut, tak aby je wykończyć. Musimy obserwować przy tym, które są już gotowe, które jeszcze nie, przenosząc je w odpowiednio wyższą albo niższą sekcję grilla. No i proszę, po 30 minutach skrzydełka są już gotowe. Są bardzo chrupiące, no ale popatrzcie na to, to wygląda pięknie, wygląda podobnie, jakby było smażone i również bardzo dobrze będzie smakować. Mam nadzieję, że słyszeliście, jak chrupało. Mimo iż zrobione na grillu, to efekt był bardzo podobny do tego skrzydełka, które byłoby smażone w głębokim tłuszczu. Oczywiście te skrzydełka nie są identyczne, ale taka opcja grillowa jest naprawdę bardzo fajna. Skrzydełka już bez sosu są bardzo dobre, ale o niebo lepsze będą, jeśli wzbogacimy je właśnie o sos. I aby przygotować sos, do miseczki musicie wrzucić masło, które roztopicie, a następnie wymieszacie z sosem. Generalnie przyjmuje się zasadę, że w przypadku Frank's Red Hot, tego klasycznego, na 100 gramów masła dodaje się 100 ml sosu. Tutaj oczywiście dużo zależy od waszej tolerancji, jeśli chodzi o ostrość oraz to, jakiego sosu użyjecie. Jeśli poczujecie, że wasz sos jest zbyt pikantny, to wtedy dodajcie po prostu odrobinę masła. Jeśli poczujecie, że wasz sos może tej pikanterii jeszcze trochę przyjąć, to wtedy dorzućcie więcej sosu. Gdy masło połączy się z ostrym sosem, pora teraz do tego wrzucić skrzydełka, a następnie wszystko wymieszać.
Muszę powiedzieć Wam, że prezentuje się to naprawdę bardzo fajnie. Do skrzydełek dołączył również blue cheese dip, który przygotowaliśmy wcześniej, oraz seler naciowy, który jest taką fajną przegryzką i przekąską. No i teraz sprawdźmy jeszcze, jak to wszystko smakuje. Muszę powiedzieć Wam, że to nie tylko prezentuje się całkiem nieźle, ale również całkiem nieźle smakuje. I o ile skrzydełka przed połączeniem ich z sosem byłbym w stanie odróżnić od tych oryginalnych smażonych, to po połączeniu z sosem są według mnie identyczne jak te oryginalne smażone. Skrzydełka możecie jeść osobno, selera możecie maczać w sosie, skrzydełka również możecie maczać w sosie. Takie skrzydełka są naprawdę bardzo fajne i mam nadzieję, że spróbujecie zrobić je na swoim grillu. Jeśli tak, to koniecznie napiszcie mi w komentarzu, jak Wam smakowały. Jeśli ten materiał Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, a jeśli jeszcze nie jesteście subskrybentami Top Gara, to zostawcie również suba. Dzięki, cześć!